Blokowanie wejść. Jeśli jakiś czujnik przysparza nam problem, bądź chcemy na przykład zostawić pieska w jakimś pomieszczeniu i wiemy, że będzie wywołał nam fałszywe alarmy, bo mamy akurat czujnik nieodporny na zwierzęta, możemy sobie zablokować taki jeden czujnik, czy to dwa, czy pięć, wszystko jedno. Możemy zablokować dowolne wejścia. Robimy to w następujący sposób. Wchodzimy w menu, kod, gwiazdka, znajdujemy sobie menu blokowanie wejść, zatwierdzamy albo OK, albo hashem. Wybieramy sobie typ blokady. Czy ma to być na jedno włączenie, czy ma to być na dłuższy okres. Jeśli na jedno włączenie alarmu, wybieramy blokadę czasową, jeśli na dłuższy okres, blokadę trwałą. My wiemy, że ten piesek będzie tylko teraz, bo to jest piesek babci, ciotki, wujka, który przyszedł, który po prostu zostawił nam na jedną chwilę i teraz razem idziemy gdzieś. Po powrocie zabierze pieska i ucieka do domu. Więc w takim przypadku skorzystamy z blokady czasowej na jedno włączenie. Również wchodzimy, jeśli mamy taką klawiaturę, możemy skorzystać, żeby zatwierdzić, przenieść się dalej do tego menu blokady czasowe z przycisku hash, z przycisku OK, bądź z przycisku prawa strona, w prawą stronę strzałkę, tak jak mamy w prawą stronę strzałkę przy blokady czasowe. Ja polecam przyzwyczaić się do przycisku OK, jeśli jest na klawiaturze. I teraz wybieramy sobie czujnik, który chcemy zablokować. Dajmy na to, niech sobie będzie w magazynie piesek hulał. Trochę więcej miejsca, żeby miał. Wybieramy sobie czujkę, jak powiedziałem wcześniej, i musimy tutaj zapalić literkę T, a robimy to poprzez wciśnięcie dowolnego klawisza numerycznego od 1 do 9. Piątka, jest T, zatwierdzamy OK bądź hash, wejście zablokowano. Wychodzimy gwiazdką. W tym momencie wpisujemy kod OK. Włączamy sobie strefę, w której zablokowaliśmy czujnik.
System informuje nas o tym, że są naruszone bądź zablokowane wejścia. Jedynka załącz mimo wszystko, dwójka sprawdź. Wiemy, że zablokowaliśmy, ale mimo wszystko chcemy sprawdzić, więc wciskamy sobie dwójkę. Blokada czasowa, wejście numer 2, magazyn. Ok, wiemy już, że to jest, gdyby były inne niedomagania jeszcze, no to tutaj byśmy sobie przewijali, nie ma nic innego. Cofamy się gwiazdką i wybieramy jeden załącz i w tym momencie system nam się załącza. Jeśli przyjdziemy, wyłączymy system, automatycznie blokada została zdjęta. Blokada czasowa jest to blokada na jedno włączenie alarmu do czuwania. Po wyłączeniu automatycznie znika. Dziękuję bardzo.